Pokoju nie będzie. Ukraińcy nie zgodzą się na oddanie części swoich terytoriów. Te tereny nie będą rosyjskie, ale też nie będą ukraińskie, ale będą neutralne. Moim zdaniem od lutego, marca y, Amerykanie z Chińczykami rozmawiają, bo tylko oni, ta wielka dwójka, może dać sygnał obu prezydentom, stop, koniec wojny.
Świat zmęczony jest już wojną Rosji i Ukrainy. Straty po obu stronach liczone są już w setkach miliardów dolarów. Szczyt NATO w Wilnie, który odbył się między jedenastego a dwunastego lipca, nie przyniósł tak naprawdę nic poza akcesją Szwecji do sojuszu po zgodzie ze strony Turcji, co oczywiście ma wpływ na umocnienie NATO, ale nie przybliża nas do końca wojny. Na pewno ważnym elementem są gwarancje bezpieczeństwa dla Ukraińców, które mają zapewnić dostawy broni oraz pomóc w odbudowie kraju. Niemniej na pierwsze miejsce wysuwają się wymowne słowa Joe Bidena tuż przed szczytem na Litwie. Początek cytatu. Wojna pomiędzy Rosją a Ukrainą musi się skończyć. Dopiero potem NATO może rozważać członkostwo Ukrainy w organizacji. Koniec cytatu. Niemcy znowuż stawiały przede wszystkim na gwarancję bezpieczeństwa, pozostawiając kwestię członkostwa Ukrainy na drugim planie. Berlin boi się potencjalnej konfrontacji z Moskwą, stąd też tak zapobiegawcze kroki. Niemniej nawet jeśli Rosja się nie podda, to prawdopodobnie dojdziemy do punktu, w którym walki osłabną i wtedy możliwe będzie podjęcie decyzji w sprawie członkostwa Ukrainy w NATO. Tak tą sprawę skomentował w rozmowie z P A P Jim Townsend, były wiceszef Pentagonu. Mówił również o innych gwarancjach bezpieczeństwa dla Kijowa, w tym o modelu izraelskim. Znajdujemy się w patowej sytuacji. Jeśli w końcu nie zostanie postawiona jakaś granica, to dziennie będzie ginąć przynajmniej kilkadziesiąt osób na froncie, a Ukraina nigdy nie stanie na nogi, mimo że to i tak będzie naprawdę ciężkie. Ten konflikt można zamrozić nawet na dziesiątki lat. O ile wierzyć doniesieniom N B C News, byli amerykańscy dyplomaci prowadzili nawet nieoficjalne rozmowy z Rosjanami bliskimi Kremlowi, by w ten sposób przygotować grunt pod potencjalne negocjacje dotyczące zakończenia wojny w Ukrainie. Sam minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow miał być w Waszyngtonie pod koniec kwietnia tego roku. Grupa Wagnera została rozwiązana, a jej pozostałości trafiły na Białoruś albo na front. Rosyjska armia znacząco osłabła. To samo dzieje się po stronie ukraińskiej.
Drugie, Zełenski też wie, że więcej niż teraz może zdobyć w tej kontrofensywie, już więcej nie zdobędzie. Z dwóch powodów. Nie ma potencjału zbrojnego, nie ma tyle formacji wojskowych gotowych do działania. A drugi powód jest taki, że nie ma takich zasobów ludzkich. Już. I mobilizacja to jest w tej chwili u Ukraińców w niewielkim stopniu zupełnie straty, bo bardzo dużo Ukraińców jest poza granicami Ukrainy i nie mają ochoty wcale wracać do Ukrainy i walczyć.
Planów pokojowych może być wiele, ale na ten moment Ukraińcy nie dopuszczają tego wariantu. Być może będzie to nowy kraj dzielący Rosję i Ukrainę. Być może będzie to strefa zabezpieczana przez O N Z, podobnie jak pomiędzy Serbią a Kosowem. Lub być może coś jeszcze zupełnie innego. Tych planów jest wiele. Dlatego dzisiaj specjalnie je dla Was przeanalizujemy. Oprócz tego sprawdzimy najnowsze doniesienia z frontu oraz rozplanujemy, kiedy rozmowy pokojowe faktycznie się rozpoczną. Zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, jeśli spodoba Wam się ten materiał, to pamiętajcie o pozostawieniu subskrypcji, ponieważ jeszcze naprawdę sporo z Was ogląda, a nie subskrybuje, a to mi zdecydowanie pomoże w rozwoju kanału. Jak jeszcze nie widzieliście naszego sklepu globalista kropka p l, to wejdźcie i zobaczcie, co mamy, a mamy naprawdę sporo. Na przykład grę planszową Globalista, w którą można grać od dwóch do nawet sześciu osób, tocząc strategiczne walki aż na dwóch mapach. Do tego prawdziwe antyki w postaci map, globusy, plakaty miast i wiele, wiele innych. Mapki za mną są na przykład jedną z rzeczy, które sprzedajemy, więc myślę, że warto. Zapraszam Was też na mojego Discorda, gdzie możecie sobie pogadać ze mną, jak i z całą naszą społecznością. Na Instagramie natomiast ciągle dodajemy najnowsze wiadomości i relacje z kanału. Taktyczny follow z Waszej strony myślę, że przyda się zarówno Wam, jak i mi. A teraz koniec wstawki, czas na materiał. Ukraińska kontrofensywa trwa, ale na ten moment nie ma jeszcze spektakularnych zwycięstw. Siły zbrojne Ukrainy kontynuowały dziewiątego lipca kontrofensywę na co najmniej trzech kierunkach: Bachmutu, Melitopola i Berediańska. Dokładnie postęp Ukraińców oraz potencjalne dalsze plany skomentuje dla Was generał Waldemar Skrzypczak. Najważniejsze elementy ze strategii pokażemy też dla Was na mapie.
Ale wydaje się, że ten kierunek, który oni wybrali, moim zdaniem wybrali, taki kierunek y, oś natarcia Hulajpole, Berdiańsk. Dlaczego? Dlatego, że ten kierunek to jest taki, ja to nazwałem korytarzem pancernym, szerokości dziesięć do dwanaście kilometrów, głębokim na pięćdziesiąt, ale w, na tym kierunku, poza tym, że Rosjanie mają przygotowane pozycje obronne, jak na każdym innym, nie ma konieczności pokonywania przeszkód terenowych typu rzeki, bo na kierunku Mariupola i Melitopola od północy jak się idzie, trzeba pokonywać dwie albo trzy rzeki. To są naturalne przeszkody terenowe, które wymagają wielkiego wysiłku, żeby je pokonać. A w tym korytarzu pancernym na kierunku, na osi natarcia Hulajpole-Berdiańsk nie ma rzek. A zatem nie ma przeszkód terenowych naturalnych, które mogłyby zwolnić tempo. I na tym kierunku Ukraińcy, tak mi się wydaje, że mają powodzenie i zrozumieli, że warto skupić się na tym kierunku i dojść w rejonie Berdiańska do brzegu Morza Azowskiego.
Reasumując, obecnie znajdujemy się na etapie, w którym nie ma pewności, kto finalnie odniesie zwycięstwo, ale Ukraińcy mają zapał, żeby sięgnąć po jak najwięcej, a ze wsparciem Zachodu takie szanse faktycznie są.
Ukraina już osiągnęła korzyść z czerwcowego buntu szefa grupy Wagnera Jewgenija Prigożyna przeciwko Putinowi. Taką ocenę wystawia w najnowszej analizie Amerykański Instytut Studiów nad Wojną. Według I S W Wagnerowcy prawdopodobnie nie wezmą udziału w odpieraniu ukraińskiej kontrofensywy przeciwko Rosjanom, a brak najemników na froncie obniży zdolność bojową całej armii Rosji. Nie można być jednak naiwnym, aby wierzyć w to, że Rosja nie obroni przynajmniej części terytoriów, jakie już okupuje, a na danych odcinkach frontu sprzyja jej geografia, zwłaszcza mówiąc tutaj o Donbasie oraz Mariupolu. Mapa rzek dość jasno pokazuje, że po przekroczeniu Dniepru ten południowy cypel Ukrainy aż do Krymu może być względnie prosty do odbicia z uwagi na niziny oraz brak naturalnych barier. Znacznie gorzej wygląda to tuż nieopodal Mariupola, ponieważ tam szereg rzek i strumyków stanowi poważne wyzwanie dla ukraińskiej kontrofensywy. I o ile jestem skłonny uwierzyć, że przy odrobinie szczęścia ta operacja mogłaby się zakończyć sukcesem dla Ukraińców, tak mniej więcej właśnie w taki sposób można wyrysować linię, której Kreml będzie bronił za wszelką cenę. Wskazują na to też zdjęcia satelitarne, które ukazują działania obronne Rosji w postaci zębów smoka oraz innych umocnień mających na celu powstrzymanie kontrofensywy. Dlatego wariant całkowitego zwycięstwa Ukrainy może być niemożliwy do zrealizowania.
Panie generale, też pytanie odnośnie tej wizyty Rosjan, o której ostatnio tak media, media się rozpisują, to ona była chyba w kwietniu, co Ławrow podobno udał się do Ameryki w celu jakichś negocjacji, żeby wszcząć jakieś rok-, rokowania pokojowe. Czy generał tutaj widzi jakiekolwiek możliwości pokojowego rozwiązania tego konfliktu?
Pokoju nie będzie. Putin z kraju sobie przyjaznego, bo Ukraińcy generalnie mieli dużo relacji z Rosją poprawnych, rodzinnych, różnych, zrobił, stworzył sobie największego wroga w historii. Nie może być większego wroga dla Rosji jak Ukraińcy w tej chwili. Jeżeli chodzi teraz o, o przerwanie działań zbrojnych, bo to mam na myśli, niepokój. Moim zdaniem od lutego marca Amerykanie z Chińczykami rozmawiają, bo tylko oni, ta wielka dwójka, może dać sygnał obu prezydentom, stop, koniec wojny. I wydaje mi się, że teraz problem polega na tym, że Amerykanie muszą znaleźć z Chińczykami miejsce kompromisu, bo dużo ich dzieli, bardzo dużo ich dzieli, a natomiast muszą znaleźć taki punkt, który ich połączy, ale tylko na ten moment, który spowoduje, że i Zełenski, i Putin dostaną sygnał, koniec działań zbrojnych, ma być zawieszenie broni.
Ale generale, tutaj też odnośnie tego zawieszenia broni, no bo też Ukraińcy wydaje mi się, że niekoniecznie Sądząc po tym, co mówi Zełenski, zgodziliby się na to, żeby część tych terytoriów faktycznie do Rosji trafiła. No i tutaj, tak jak generał też wspomniał, mamy taką patową sytuację, bo ani jedna, ani druga strona nie pójdą na żadne ustępstwa tak naprawdę. No i pytanie, pytanie tutaj pojawia się takie, no jeżeli będzie zawieszenie konfliktu, hipotetycznie, no to prędzej czy później, no jakoś ten konflikt wróci, tak? No i czy widzi generał możliwość tego, żeby ewentualnie czas dał Ukrainie większe możliwości na dozbrojenie i tutaj ewentualnie później dalszą kontrofensywę, czy to raczej może być właśnie w drugą stronę, bo też ostatnio dotarły do mnie dane, które sugerują na to, że generalnie rosyjska gospodarka to ma się całkiem nieźle, tak? A jeżeli gospodarka ma się całkiem nieźle, no to w czasie, już wielokrotnie obserwowaliśmy w historii, jak Rosji się dawało czas, to ona potrafiła się odbudować, naprawić błędy i no jednak, no pójść dalej.
Znaczy, wie pan, wydaje mi się, że yy, zgadzam się z panem, że yy, Ukraińcy nie zgodzą się na oddanie części swoich terytoriów. Więc te, te terytoria będą jakimś terenem spornym, który być może odbędzie, będzie objęty jakąś taką kontrolą, kontrolą międzynarodową.
Plebiscyt?
Tak mi się wydaje, że to, to, to już jest sprawdzona praktyka w historii, takie rzeczy się działy. Chociaż oczywiście to są sztuczne twory, które nie są rozwiązaniem, ale politycy są skłonni je ustanowić dla świętego spokoju, swojego spokoju politycy, a nie dla spokoju tych ludzi tam, gdzie, gdzie oni żyją. Więc mogą szukać takiego rozwiązania, które uspokoi Ukraińców, że te tereny nie będą rosyjskie, ale też nie będą ukraińskie, ale będą neutralne, buforem jakiś być może przed Rosją. Z kolei Rosją da to satysfakcję, że Rosja wyjdzie z twarzą z tej wojny. Twarzą, jeśli w ogóle można mówić, że z twarzą. Oni są skompromitowani całkowicie, no ale
Niezależnie od tego, co myślą światowi przywódcy, to większość Ukraińców nie ma ochoty na kompromisy z rosyjskimi napastnikami. Amerykańscy urzędnicy obawiają się, że nawet jeśli rosyjskie wojsko poniesie tego lata więcej niepowodzeń, to Putin może nadal wierzyć, że może wygrać wojnę na wyniszczenie. Avril D. Haines, dyrektor wywiadu narodowego, powiedziała pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w czasie wystąpienia przed amerykańskim kongresem, że podczas gdy Putin ogranicza swoje krótkoterminowe ambicje na Ukrainie, szansa na rosyjskie ustępstwa przy jakimkolwiek stole negocjacyjnym w tym roku będzie naprawdę niewielka. Rosja wciąż ma duże zdolności mobilizacyjne, chociaż po buncie Prigożyna ten wariant wydaje się być zbyt ryzykowny, ponieważ pozycja Putina jest zagrożona, a coraz więcej Rosjan ma go dość. Nawet na Krymie w czasie sondy ulicznej jeden z pytanych odpowiedział, że wygra Ukraina, za co potem został ukarany grzywną ponad dwóch tysięcy złotych.
Czy obawiasz się ukraińskiej kontrofensywy?
Ми ж художники.
Czy obawiasz się ukraińskiej kontrofensywy?
Jesteśmy za Ukrainą.
Czy obawiasz się ukraińskiej kontrofensywy?
Obawiam się, że tak, oczywiście.
Czego dokładnie się boisz?
Boję się wojny, pochodzę z L N R. Widziałem to wszystko na własne oczy. Wiem, jak to się dzieje, nie chcę, żeby to się powtórzyło.
Czego się spodziewasz?
Myślę, że wygramy.
Putin zapewne będzie czekać na kampanię prezydencką w U S A w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Patrząc na to, że Trump pomimo zarzutów znacząco góruje w sondażach nad republikańskim senatorem Ronem DeSantis, to można być niemal pewnym, że dojdzie do starcia Trump-Biden, a Donald Trump chce pokoju za wszelką cenę. W wywiadzie dla Reutersa Trump nie wykluczył, że Kijów musiałby dokonać pewnych ustępstw terytorialnych, aby zakończyć wojnę. Ale nawet jeśli hipotetycznie Ukraina zrezygnowałaby z Krymu i Donbasu, co wydaje się niemożliwe z uwagi na poniesione w wojnie straty, to cała operacja przywracania pokoju w regionie musiałaby być osłaniana w ramach O N Z. Ukraina musiałaby ponownie zacząć przegrywać, aby być może zgodzić się na takie warunki. Na ten moment, pomimo wyczerpania, ten wariant wydaje się być niemożliwy do realizacji. I tutaj pojawia się wariant hipotetycznego pokoju. Rozsądnym pomysłem byłoby utworzenie czegoś, co zaproponował generał Skrzypczak, czyli pewnej strefy buforowej w postaci strefy zdemilitaryzowanej, takiej samej jak ta pomiędzy Koreą Północną a Koreą Południową, ewentualnie sztuczne państwo kontrolowane przez każdą ze stron. Ale gdzie takie mogłyby powstać? Przede wszystkim w okolicy Donbasu. Ukraińcy dalej kontrolują tereny nieopodal Doniecka, który stanowi na swój sposób nieformalną stolicę Donbasu. Gdyby powstał szeroki na około pięćdziesiąt kilometrów pas idący od Mariupola przez Donieck, Siewierodonieck, kończąc na granicy Rosji, wówczas ten sztuczny twór mógłby skutecznie rozdzielić obie strony konfliktu, a tereny te, podobnie jak wolne miasto Gdańsk przed drugą wojną światową, znalazłyby się pod kontrolą międzynarodową. Oczywiście to rozwiązanie, jak już wiemy z historii, przyczyniło się do wybuchu wojny, ale ustalone odgórnie plebiscyty, zaplanowane na przykład za dwadzieścia lat, mogłyby dać mieszkańcom możliwość podjęcia decyzji, gdzie chcieliby później mieszkać, aby zakończyć istnienie tego sztucznego państwa i rozładować emocje. Mieszkańcy okolic Ługańska i terenów, które realnie za tą linią weszłyby w skład Rosji, mieliby możliwość przeniesienia się na stronę ukraińską po wykupieniu ich własności przez Rosję na podstawie odgórnie ustalonych kwot wykupu za metr kwadratowy w danej lokalizacji. To samo mogłoby się tyczyć Ukraińców, którzy jednak woleliby stać się obywatelami Rosji. Na ponad siedmiusetkilometrowej granicy Rosji i Ukrainy znalazłyby się jednostki misji pokojowej O N Z, A armia ukraińska, jak i rosyjska musiałyby się odsunąć od tej strefy zdemilitaryzowanej o minimum pięćdziesiąt kilometrów. W ten sposób udałoby się zabezpieczyć granice po jednej, jak i po drugiej stronie oraz częściowo rozwiązać kwestię Donbasu, który w znaczącej części stałby się terenem niczyim. Rosja musiałaby przez następnych dwadzieścia pięć lat zobowiązać się płacić Ukrainie pięćdziesiąt procent z dochodu z surowców, jakie czerpałaby z terenów, jakie zostałyby jej przyznane. Do tego Kreml musiałby ponieść koszt zniszczonej ukraińskiej infrastruktury, a społeczność międzynarodowa utworzyłaby fundusz dla ofiar konfliktu i ich rodzin po jednej, jak i drugiej stronie, żeby tym sposobem zakopać topór wojenny. Najgorszym elementem pozostaje jednak kwestia Krymu, ponieważ ten konflikt będzie trzeba rozwiązać zbrojnie. Dla Ukrainy to kwestia honoru i odbudowy kraju. Dla Rosjan to wizytówka oraz znak siły Kremla. Mimo że Rosjanie często z półwyspu uciekają, a ceny mieszkań spadły o pięćdziesiąt procent, to mimo tego sam Putin tego półwyspu nie odpuści. Dlatego tutaj chyba tylko broń może rozwiązać kwestię przynależności. Ewentualnie Krym jako Republika Krymska mógłby stać się osobnym państwem, a przy populacji liczącej dwa miliony mieszkańców oraz P K B na mieszkańca zbliżonym do tego bułgarskiego, jako odrębny twór Krym mógłby sobie całkiem nieźle poradzić. Ale szczerze nie wiem, co by musiało się stać, żeby któraś ze stron przyjęła ten plan jako rozwiązanie dla wojny. Od tygodni Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja i Niemcy omawiają kwestię gwarancji dla Ukrainy. Zwróciły się w tej sprawie także do innych sojuszników w NATO, Unii Europejskiej i G siedem. Pomysł polega na stworzeniu parasola dla wszystkich krajów, które chcą zapewnić Ukrainie stałą pomoc wojskową, nawet jeśli szczegóły różnią się w zależności od kraju. Być może te plany wspierane są też przez wcześniejszą rozmowę z Rosjanami, ponieważ Stany Zjednoczone dalej posiadają kanał dyplomatyczny Waszyngton-Moskwa. Jak twierdzi Nikołaj Patruszew, sekretarz Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, ukraińskie kierownictwo było gotowe do uregulowania konfliktu z Rosją już w czasie rozmów pokojowych na Białorusi i Turcji w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale jak twierdzi Rosjanin, Ukraińcy poddali się naciskom ze strony U S A i zrezygnowali z roszczeń pokojowych. Biorąc pod uwagę, że Rosjanie i Amerykanie ciągle pozostają ze sobą w kontakcie, a Pentagon sam wydał takie oświadczenie, to nie można wykluczać, że jakiś zarys pokoju faktycznie jest. Wydaje mi się jednak, że Rosja może grać na czas z uwagi na wybory w U S A, więc ewentualny przedstawiony w tym materiale wariant pokojowy może wejść w życie ewentualnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ale to wszystko zależy od sukcesów po stronie Ukrainy. Dajcie znać, co sami o tym sądzicie w komentarzach oraz jak wy ten pokój widzicie. Z mojej strony to tyle na dziś. Trzymajcie się. Cześć.
Dziękuję za wsparcie dla naszej obrony. Dziękuję za jasną, uczciwą i odważną decyzję o zaproszeniu Ukrainy do NATO.